Słuchajcie, w naszym nowym domu w Egipcie. Tak to właśnie wygląda. Mamy tutaj widok z okna na morze. To pewnie Was nie zachwyci, ale zobaczcie. Zobaczcie na naszym tarasie, jak mamy. To jest niesamowite. Morze Czerwone na dosłownie, patrzcie, wyciągnięcie ręki. trzydzieści metrów do morza. Jasne, dom wymaga remontu, nie mogę powiedzieć, ale jest zbudowany w większości z dobrych materiałów. Słuchajcie, z, e, obklejony jest płytką piaskową. Nic tutaj nie ma jeszcze, ale mamy, zobaczcie, mamy szambo, jakieś tam ekologiczne, mielące, takie, którym potem można z tego nagry-, na, na, na podlewać zieleń. Jest odsalarka tutaj, e, u góry, ale właściwie chyba ona nie będzie potrzebna, bo wodę słodką, tu zobaczcie, nie wiem, czy będzie widać, tu jest dojście wody słodkiej. Ona jest w tej chwili odłączona tutaj, ale ta woda słodka, wodę słodką mamy z tego hotelu. Rura idzie z tego hotelu. Nie wiem, czyj to był dom. Z tego, co pierwotnie się dowiedziałem, to miał być dom ochrony budowy tego, bu-, tego hotelu, ale hotel został ukończony i dom ochrony po prostu został pusty. Jest od kilku dobrych lat jest pusty. No i nikt nie wiedział, co z tym zrobić. Znaleźliśmy ofertę, można go było kupić za pięć tysięcy euro. Słuchajcie, no to jest za darmo w ogóle, nie? Piękny dom z widokiem tam na pustynię, ale ta pustynia nas nie rusza. trzydzieści metrów do morza. To jest coś niesamowitego. Jasne. Może dom nie jest wielki, osiemdziesiąt dwa metry kwadratowe, dwie sypialnie, łazienka i kuchnia, ale czy na domek letni coś jest nam więcej potrzeba? Zobaczcie, tam są kolejne hotele. Zatoka, w której pływają na kajtach. Na co dzień tu nie będziemy, oczywiście będziemy tu przyjeżdżać najwyżej na miesiąc w roku, ale w pozostałe miesiące, jeśli ktoś z Was będzie zainteresowany, pewnie wynajmiemy. Zobaczcie, wszystko jest ogrodzone, wszystko jest intymne, nie ma tutaj problemów. Tu jest zbiornik na słodką wodę. Jedna brama nasza, druga brama z przodu, pokazywałem Wam już w szorcie. Także, no jak myślicie? No napiszcie w komentarzach, kupilibyście taki dom czy nie? Bo my jesteśmy tak podjarani, powiem Wam, jak normalnie szczerbaty sucharami. Kurczę, za pięć tysięcy dom dwadzieścia metrów od morza w Egipcie. Super, co? A może i nie, no. Powiedzcie, co o tym myślicie. Pozdrawiam.